Witam Państwa. Dzisiaj pokażę, jak takim oto zestawem w prosty sposób, jak mamy fotowoltaikę i nie chcemy oddawać do sieci, to jak przekierować tą energię na grzałeczkę. Nawet jak mamy falownik on-gridowy, nie hybrydowy, obojętnie jaki. Także zapraszam na materiał. A cóż to w ogóle za urządzenie? To jest nic innego jak Ensolarix. To jest taki mały, małe urządzenie, które podłączamy pod nasz falownik, na przykład tu albo R J czterdzieści pięć, tu. Możemy sobie podjąć, podpiąć, mamy tutaj różne wyjścia na, na grzałki, na różne przekaźniki. Podłączamy to urządzenie i widzimy nasze dane w takiej formie, czyli na przykład na aplikacji widać wszystkie dane z falownika, produkcja, wyjście z falownika, stan, poziom naładowania. Jak podłączymy pod magazyn, to widzimy wszystkie cele poszczególne i tak dalej. Mało tego, to urządzenie wysyła nam dane na, na bieżąco w czasie rzeczywistym i widzimy tutaj odświeżanie jest co kilka sekund. Tu widać <clears throat> jak często. Także tu czterdzieści jeden, czterdzieści sześć, to pięć sekund ostatnie dane, teraz sześć, tam sześć sekund. Także od, odświeża często, nieco pięć minut, nieco dziesięć, nieco dwadzieścia. Mamy też podgląd na statystyki. Możemy podłączyć więcej urządzeń. Tu jest taka zakładka, którą możemy przekierować sobie energię, zależnie od różnych tam uwarunkowań. No ale wracamy do urządzenia. Co to tu leży na stole? Pierwsze co, no to wiadomo, musimy to urządzenie podłączyć. On pracuje jako host. To już nawet jeżeli mamy obojętnie jaki falownik, który nawet nie idzie podłączyć, nie obsługiwany jest przez to urządzenie, nie, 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 będzie, nie będziemy mieli możliwości odczytywania tych danych z falownika i z B M S-a, to mając taki czujnik słońca, bo to jest czujnik słońca, to jest taki mały pa-, panel fotowoltaiczny i on widzi, ile jest na zewnątrz słońca, jakie jest nasłonecznienie. I możemy sobie tutaj ustawić, że jeżeli powyżej nasłonecznienia, tutaj jest taka zakładka z czujnika słońca, tam o, za, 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 ustawiamy sobie zakres od do i w tym zakresie on będzie nam pracował i sterował. Razem z tym urządzeniem jest jeszcze w zestawie taki przewód zasilający, to jest U S B C, przewód R J czterdzieści pięć, R J czterdzieści pięć do falownika, taki zestaw wtyczek do podłączenia któregoś sobie z wyjść.
Ten czujnik jest osobno, także on też ma tam jedną taką wtyczkę, którą sobie można zarobić i generalnie w bardzo prosty sposób można sobie samemu to podłączyć. Tą grzałką, czyli tutaj yy, to jest akurat urządzenie, to jest taki przekaźnik S S R, który będziemy wpro-, wdrażać dopiero, tylko jeszcze czekamy na obudowę. Ale można sobie to zrealizować samemu, także kupić taki przekaźnik gdzieś na internecie, S S R-kę, podłączamy go tutaj do wyjścia Ensolara, podłączamy mu zasilanie i generalnie to jest takie proste urządzenie. Także tutaj podłączamy nasze zasilanie dwieście trzydzieści woltów, tutaj wyjście na grzałkę mamy, to jest wyjście, które podłączamy do wyjścia płynnej regulacji tutaj w naszym Ensolarze, czyli do tej wtyczki drugiej, o tu. Czyli tu jest jeden przewód w ten sposób podłączany, drugi przewód podłączamy do, między czujnikiem słońca, tu są cztery piny, tu jest komunikacja R S cztery osiem pięć między tym a tym. Tu jest taka wtyczka, można sobie kabel samemu zarobić, no bo wiadomo, jeden potrzebuje na dachu, drugi gdzieś tam na gruncie, więc można ten przewód sobie samemu zarobić. Podłączamy go tutaj do tej zaś wtyczki, czyli czujnik słońca do, do tego gniazda, przekaźnik do tego gniazda, Ensolara konfigurujemy do internetu i możemy sobie ustawić, żeby nam sterowało grzałką, czy to w sposób, bo to jest akurat S S R-ka płynnej regulacji i można to rozwiązać tak, że jeżeli poziom nasłonecznienia, y, możemy ustawić tylko na przykład od dwustu, tam na, na tej skali, czyli on będzie reagował tylko w dzień, przy nasłonecznieniu, tam już powiedzmy gdzieś od godziny dziesiątej rano, zależy tam jak ustawimy do słońca ten czujnik. Najlepiej jakby był ustawiony razem z naszymi panelami, to on wtedy będzie sobie jechał tak jakby miał dane wiarygodne z tego, co nam, y, na panele pada. No bo wiadomo, jeżeli podłączylibyśmy to pod takie urządzenie, czy jakiekolwiek inne, biorąc pod uwagę dane z falownika naszego solarnego, hybrydowego na przykład, no to nasz falownik nie będzie wiedział o tym, że mamy jakąś, yy, nadprodukcję czy dużą produkcję w momencie nawet kiedy mamy pełne słońce, ale to dlatego, że załóżmy, że taki warunek, że mamy pełny magazyn, czyli magazyn się nie ładuje, mamy jakąś tam niewielką konsumpcję na dom, czyli tam powiedzmy ze czterysta watów, no więc nasz falownik nie obciąży, yy, naszych paneli pełną mocą, no bo wiadomo, nie ma odbioru. Więc nawet jeżeli nasz, nasz falownik pokaże, pokaże, że z paneli idzie czterysta watów, a mamy dostępne powiedzmy pięć czy dziesięć kilowatów na zewnątrz, no to falownik o tym nie wie. Dlatego to wie, takie urządzenie może wiedzieć, to jest. To jest urządzenie, które wie, ile jest słońca na zewnątrz, bo tutaj nie musi być obciążone żadnym M P P T i nic tak, takiego.
Także proste urządzenie. Podłączamy tylko czujnik słońca jednym przewodem, naszą grzałeczkę drugim przewodem, znaczy do, do tej S S R-ki i generalnie możemy sobie za-, zwiększyć autokonsumpcję, nagrzać zbiornik z ciepłą wodą, możemy włączyć jakieś inne urządzenia, czy to klimatyzator, czy to pompę ciepła, czy jakiekolwiek inne urządzenie, które nam tą energię skonsumuje we własnym zakresie. Także jak Was coś takiego interesuje, to zapraszam do li-, do komentowania pod, y, pod filmikiem. Linki do tego urządzenia macie pod spodem. A jeszcze tylko pokażę, co to aplikacja tutaj, jak, jak ją trzeba ustawić. Generalnie to po podłączeniu tego wystarczy sko-, założyć sobie konto tylko. To jest raz, czyli zarejestrować urządzenie, skonfigurować sobie Wi-Fi. W zakładce tutaj opcje mamy, konfigurujemy I D, czyli nazwę sieci i hasło do naszego routera, żeby urządzenie wiedziało, jak się łączyć z internetem. I tutaj sobie ustawiamy tylko zakres. Tu jest takie coś jak czujnik słońca, przepraszam, czujnik słońca od, do, to jest wyjście płynnej regulacji, czyli jeżeli płynna, płynna regulacja ma działać, no to ustawiamy tu zakres od do, a jeżeli chcemy, żeby któreś, bo tu mamy więcej wyjść, tutaj tych wyjść jest jedenaście, możemy sobie takich przekaźników tu więcej podłączyć i ustawić, że jeżeli czujnik słońca da nam wartość powyżej tam dwustu, to za-, zależnie od tego, w którym polu ustawimy, to to wyjście nam ustawi. Widzicie, tu są wyjścia od jeden do jedenastu i tu jest na końcu wyjście płynnej regulacji. Także komentujemy. Jak Wam się da, podobało, to dajcie łapę w górę. Dziękuję wszystkim za subskrypcję i pod spodem na kanale znajdziecie więcej filmików na temat tego urządzenia, co ono potrafi, także jak Was interesuje, to sobie zajrzyjcie tam. Jest dosyć sporo tego materiału. A ja póki co się żegnam i do usłyszenia w kolejnych materiałach. Dzięki, pozdrawiam wszystkich. Trzymajcie się, cześć.